Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Marcinie. Dzisiaj chciałem wam nagrać troszkę nietypowy film, mianowicie chciałem troszkę zareklamować konkurs, który przeprowadzam, mianowicie rozdaję super pakiety Griffin's Bane. Ten konkurs jest organizowany na oficjalnej części forum Ubisoftu, na tej polskiej części, czyli tak jak widzicie, łatwo znaleźć ten topik tutaj, jeżeli pójdziecie sobie tą ścieżką, znajdziecie go, czyli w wydarzeniach społecznościowych znajdziecie właśnie taki temat jak Marcinie rozdaje super pakiety Griffin's Bane. O co chodzi? Chciałem wam dać możliwość y, uzyskania jeszcze przed oficjalną premierą nowego dodatku kilka pakietów tego poprzedniego dodatku. Są to super pakiety, czyli na pewno karty będą świetne, a dodatkowo pamiętajcie, że y, no nie tylko kwestia kart, ale też kwestia dzikich kart, które gdzieś w tym pakiecie się znajdują. Y, jak można zdobyć takie pakiety? No oczywiście opcji jest kilka. Pierwsza z nich to podesłać do mnie ciekawą powtórkę. Przede wszystkim celuję w te powtórki, które pokazują wykorzystanie kart z najnowszego dodatku, bądź też pokazują takie wykorzystanie, którego wcześniej nie widziałem, które mnie w jakimś tam stopniu zaskakuje. Ale premiuję oczywiście nowych bohaterów i nowe karty, ponieważ to, chcie, to wy też chcecie oglądać. Druga możliwość to nagradzanie najciekawszych propozycji eventów, konkursów, jakichś serii, które mógłbym przeprowadzić na moim kanale. Chciałem was uczulić, żebyście nie wysłali do mnie na przykład takich serii typu zorganizuj turniej, który trwa sześć lat albo coś takiego. Chodzi o to, że to musi być coś, co jestem w stanie u siebie zrobić, no i w ten sposób nagrodzę kogoś za fajny pomysł. Ja też powiem wam szczerze, że sam mam kilkanaście pomysłów, których nie mam czasu zorganizować, no ale nie jest powiedziane, że ktoś nie ma jeszcze czegoś fajniejszego, chociaż powiem wam szczerze, że jeżeli uda mi się zorganizować to, co sobie gdzieś tam kiedyś założyłem, to się będzie działo. Trzecia kwestia, super pakiety można też dostać za dużą aktywność na moim kanale, za ciekawe komentarze, spostrzeżenia, jakieś zagrania, których ja nie zauważyłem, a które mogą być istotne z perspektywy tego meczu, który gdzieś tam oglądaliście, także zachęcam do komentowania, zachęcam do subowania mojego kanału. I ostatnia rzecz, wykonując dla mnie intro o tematyce Doka. Moje intro jest takie troszkę sklecone na szybkiego, także jeżeli ktoś zna się na tym, nie stanowi to dla niego problemu, jednocześnie w jakimś tam stopniu taka kreatywność, czy też w ogóle tworzenie takich rzeczy sprawia mu przyjemność, no to tak jak na przykład mi tworzenie filmików, no to jak najbardziej zachęcam, wtedy na pewno taki pakiet będzie. Tym bardziej, że i takie intro byłoby lepsze od tego, które mam, a tak czy inaczej jakiś ciekawy filmik, który można było gdzieś tam wmontować właśnie o tematyce Doka, byłby bardzo, bardzo fajny. Także zachęcam do brania udziału. Wszystkie filmiki, które publikuję, znajdziecie oczywiście pod tym adresem, pod moim adresem. Kodów jest całkiem sporo. Podejrzewam, że ponad dwadzieścia, w związku z tym jest co rozdawać, dlatego serdecznie Was zachęcam, bo z każdym dniem w zasadzie maleją szanse. Tak jak widzicie, tutaj już dwa pierwsze kody rozdałem. mister Uncle Spider dostał za pomysł zorganiz- zorganizowania turnieju między youtuberami. Natomiast mister Master of Masters, on został w zasadzie za dwie rzeczy. Po pierwsze za komentarze, a po drugie podesłał mi też bardzo fajną powtórkę, która już dzisiaj znalazła się na kanale. W związku z tym serdecznie zachęcam do brania udziału. Jednocześnie, jeżeli podsyłacie mi jakieś pomysły, no to proponuję, żeby wysyłać je na priv albo na, yy, czyli prywatne wiadomości, albo na e-maila. No, dlaczego? Dlatego, że chcę z nich po prostu skorzystać. Jeżeli wrzucicie je oficjalnie, no to każdy może z nich skorzystać i w zasadzie dla mnie nie mają one aż takiej wartości. Yy, tutaj dzisiaj też już kolejna osoba dostała pakiet. Dzisiaj miałem troszkę mniej czasu na, repl- na replaye, ale ponagrywałem je po południu i wydaje mi się, że jutro troszkę osób dostanie właśnie za replaye nowe pakiety. Yy, Dzisiaj dostał Bartolo za trzy propozycje eventów, szczególnie jedna bardzo mi się podoba i na pewno ją wykorzystam już wkrótce. Yy, jeszcze jedna prośba, jeżeli wysyłacie do mnie jakieś replaye, to nie wysyłajcie przykładowo pięciu i nie mówcie, że a, wszystkie są dobre, a wybierz sobie jakąś, bo ja wtedy nie wiem, którą nagrywać, a nie mam czasu i ochoty nagrywać pięciu takich samych, tego samego bohatera, tej samej talii, tym bardziej, że no, musiałbym to wszystko rozłożyć w czasie, żeby to zaprezentować. To i tak nie ma sensu, dlatego wybierzcie jeden replay, góra dwa, ale bazujcie na jednym, ponieważ tak naprawdę ten najważniejszy, najlepszy jest dla mnie najistotniejszy. Dobra, zachęcam Was jeszcze raz serdecznie do wzięcia udziału w konkursie. Na swoją stronę na YouTubie też wrzuciłem informację, link do tej właśnie zakładki, gdzie możecie sobie spokojnie to wszystko przeczytać. Oczywiście możecie też spauzować. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i siemanko.